Zadanie. Liczba przeciwna do odwrotności kwadratu dwa przez pierwiastek z pięciu wynosi minus pięć czwartych. Prawdą jest, że. No i trzeba sprawdzić trzy zdania. Na początku dla przećwiczenia chciałbym wykazać to, co tak naprawdę jest prawdą, ponieważ jest tutaj już napisane, że ta liczba jest równa tej, czyli że liczba przeciwna do odwrotności kwadratu tego ułamka wynosi minus pięć czwartych. Tutaj w treści mamy dwie liczby i rozpiszmy. Pierwsza liczba to dwa przez pierwiastek z pięciu. Jak obliczyć liczbę przeciwną do odwrotności kwadratu tej liczby? Należy czytać tak jakby to zdanie od końca. Jak będzie wyglądał kwadrat tej liczby? Obliczmy. Kwadrat licznika to cztery, a kwadrat mianownika to pięć. Już kwadrat mamy obliczony. Przechodząc od końca do początku, teraz trzeba obliczyć odwrotność. Więc odwrotność zmienia nam kolejność tutaj licznika z mianownikiem. To, co było w mianowniku, wędruje do licznika, to, co w liczniku, do mianownika. Już mamy odwrotność. A następnie budujemy liczbę przeciwną. Więc przeciwna liczba ma przeciwny znak. I myślę, że widzisz, że otrzymaliśmy liczbę drugą, czyli minus pięć czwartych. I w podobny sposób należy rozwiązywać kolejne podpunkty. Punkt A. Liczba przeciwna do kwadratu liczby a i kwadrat liczby przeciwnej do a są równe. Do wyrazu i mamy jedną liczbę, a dalej mamy drugą. I zaczynamy od końca. Mamy pewną liczbę a. I teraz do kwadratu tej liczby, czyli kwadrat tej liczby to jest a kwadrat. I tutaj sobie napiszę plusika. Następnie czytamy liczba przeciwna. Więc liczba przeciwna ma przeciwny znak, to jest minus a kwadrat. To była nasza pierwsza liczba, teraz druga. Kwadrat liczby przeciwnej do liczby a. Mamy liczbę a, liczba przeciwna to jest minus a. Tutaj postawię sobie plusik. Teraz kwadrat tejże liczby przeciwnej, więc trzeba wziąć kwadrat tej liczby przeciwnej, czyli minus a do kwadratu. I ta wartość będzie dodatnia, to jest a kwadrat, a tutaj mamy wartość ujemną, minus a kwadrat. Więc tutaj te dwie liczby nie są równe, więc piszę nie.
Przechodzimy do podpunktu B. Odwrotność kwadratu liczby a. Pierwsza liczba a i budujemy kwadrat liczby a. Kwadrat liczby to a kwadrat. Tutaj już mam plusik przy kwadracie. Następnie budujemy odwrotność tego kwadratu. A odwrotność to będzie jeden przez a kwadrat. I druga liczba zaczyna się w treści za wyrazem i. Kwadrat odwrotności liczby a są równe. No właśnie, te dwie liczby są równe, a my sprawdzamy. Więc znowu zaczynamy od literki a i najpierw budujemy odwrotność liczby a. Odwrotność liczby a to jeden przez a. A następnie budujemy kwadrat tejże odwrotności, więc to wyrażenie podnosimy do kwadratu. jeden przez a do kwadratu równa się jeden przez a kwadrat i widzimy, że wyrażenia są równe, więc piszemy tak. Teraz punkt C. Odwrotność liczby przeciwnej do a, więc bierzemy a i budujemy najpierw liczbę przeciwną. Przeciwna liczba ma przeciwny znak, to jest minus a. Następnie odwrotność, więc odwrotnością będzie minus jeden przez a. To była nasza pierwsza liczba, teraz druga. Czytamy od znaku i. Liczba przeciwna do odwrotności a. Więc zaczynamy od literki a i budujemy jej odwrotność. Odwrotność to jest jeden przez a. Teraz liczba przeciwna do niej ma przeciwny znak, więc minus jeden przez a. I widzimy, że wyrażenia są równe, więc tutaj piszemy tak. Czyli widzisz, w tego typu przykładach należy tak jakby wykonywać działania od końca zadania zapisanego w sposób gramatyczny.